Siemano, witajcie z tej strony Ananasek, a dzisiaj będziemy grali w Brookhaven RP, a tak naprawdę będziemy tamte cukierki, nie wiem, jak to się nazywa, zbierać na Halloween, ale zanim to koniecznie zostawcie suba i lajka. No dobra, my już przechodzimy. Najpierw sobie rozpocznijmy level easy, to jest, więc sobie w niego zaraz kliknę. Zostawcie suba, a dobra, my już klikamy. Candy Hunt Easy. Dobra, musimy sobie znaleźć cukieraski. Już widzę tutaj pierwszego. O, pyk, teraz drugi. Myślę, że to będzie łatwe, jak jest easy. Dobra. Mam już 6 cukierków. O, pyk. Tutaj leży siódmy. Ósmy, pyk. Teraz, o, tutaj się ukrył dziewiąty, widzicie? Dobra. Dziewiąty. I ostatni. Mamy to. Jest! Mamy! Vehicle Unlocked. W sumie to jest level easy, więc nie wiem, z czego ja się tak cieszę, ale dobra. Zobaczmy sobie ten pojazd. Tylko gdzie on może być? Bo kiedyś były na początku te z Wielkanocy, więc to jest mega dziwne, że tutaj nie ma, więc szkoda. Ale dobra, zespełniłem. A jaki fajny. Wezmę sobie max speeda, żeby nie było. O, pyk. I dobra, patrzcie, jak się fajnie nim jeździ. Dobra. My teraz musimy przejść do medium, więc dobra. Tutaj, gdzie jest ten medium? Tutaj. Candy Hunt Medium teraz. Teraz musimy 20 cukierków zebrać. Myślę, że to będzie niełatwe wyzwanie, serio. Ale dobra. Przechodzimy sobie tutaj. Mam na razie dwa cukierki, bo wcześniej jeszcze zbierałem trzy już. Więc musimy czwarty zebrać, tylko gdzie jest czwarty? Tutaj. Pięknie. W ogóle się zastanawiam, gdzie może być reszta. Mam już 10 cukierków, jak widać. Więc dobra. Jak to jest level medium, to ja się nie mogę doczekać levelu hard, extreme. Się no chyba wszystkich nie zmieszczę w tym odcinku, ale spróbuję wszystkie. No i dobra. Brakuje mi tylko jednego cukierka, który jest... Czekajcie, gdzie on jest? Nie ma go. Nigdzie. Bo szukam i nigdzie go nie ma. Jest! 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 20! Vehicle Unlocked! Sigma! Jest, mamy to! Dziękujemy bardzo wszystkim, którzy tutaj byli. <laughs> W ogóle co ja gadam, nie pytajcie. Ale dobra. Fajnie jest ten, bo nawet ma taką kaplicę z tyłu, ten napis RIP. Jaki ogień się ciągnie za nim. O Jezus. Dobra. Myślę, że to autko naprawdę jest sigmowe mega. Ale dobra, my teraz przechodzimy do levelu hard. Teraz już 25 cukierków trzeba zebrać. Ale już widzę pierwszy. To jest na tej fontanie, tylko trzeba się tutaj wspiąć. To jest praktycznie prawie niemożliwe. Ale dobra, mam tylko cukierka. Teraz musimy iść tutaj, jak jest galeria. Z tą galerią. W ogóle sobie deskę wezmę, żeby było szybciej. O, pyk. Teraz musimy znaleźć następnego cukierka. Mam już dwa. Trzy znaczy, ale dobra.
Musimy znaleźć jeszcze więcej cukierków, bo w sumie 3 na 25 to jest zbyt mało na samochód. Już 4 nawet mamy. Ale dobra, ja się zastanawiam, skoro tak są poustawiane te cukierki po całej mapie, to gdzie będą w levelu Extreme czy jakoś tak. Nie wiem, czy w ogóle jest ten level, ale no powinien być. Więc dobra, tutaj mamy ósmy cukierasek. A więc dobra. Musimy znaleźć. I ja się zastanawiam, gdzie mogą być te cukierki. O, tutaj widzę jednego. Obok sklepu z Rizą, czyli obok tego z telefonami. O, mój znajomy do mnie dołączył, mój widz, fajnie. A ja mam już 11 cukierków. Pójdę na spawna, może <laughs> powiem, że jest na odcinku. To może mu będzie fajnie. Więc dobra, gdzie on jest? A, tutaj na policji. Hej, ananasek. No hejka, hejka, ja mu też napiszę. Hej. K, opyk. Straciłem konto. Ale gdzie? Na YouTubie. A, to szkoda. Ja mu napisałem minkę. Je, kurde. Jesteś na odcinku, mu napiszę. Nie pytajcie się o tą małpę, tylko mi literka A nie działa. Więc dobra. Jesteś na odcinku. O, super. Widzisz? Widzicie? Widz się cieszy. <laughs> Widzicie? Dobra. Musimy teraz pójść na policję, więc i wziąć tego cukierka. 12 cukierków, już nie taki zły ten wynik. Jeszcze tam w ogóle są inne tryby gry, nie wiem dlaczego, ale dobra. Tutaj widzę następny. Boże, to jest hard, ale ja bym to dał na extreme hard. Naprawdę, ciężko się te cukierki znajduje. A patrzcie, tutaj jest szpital. Są w ogóle cukierki wszędzie, więc fajnie. I dobrze, że w ogóle tutaj jestem. A może na cmentarzu, bo Halloween jest właśnie takie związane z cmentarzem, ale nie, nigdzie tutaj ich nie ma. A może jak jest... Dobra, tam raczej nie będzie cukierków. A może? A może? Tak, jest cukierek! Bo ja właśnie myślałem, że w tym domu dla prezydenta może być jakiś cukierek. Ale nie, bo tam go nie będzie, a jednak okazało się, że był. Dobra, mamy 17 cuksów, tutaj już nie ma. Niestety. <clears throat> Ale dobra, klub jest teraz zamknięty, to fajnie. A my gdzieś może tutaj znajdziemy. Dobra, mamy pięknie. Za hotelem. Teraz musimy znaleźć jeszcze 7 cukierków. A to 7 cukierków może być wszędzie pochowane. Tutaj jest na przykład 19, o. Tak, ja już myślałem, że to jest cukierek, bo to tak się myli z tym wszystkim. Jest mega sigmowe. Ja się zastanawiam, jak ja tego cukierka tutaj nie zauważyłem. Czekajcie, bo muszę podejść. Tutaj on był ciągle, a ja go nie widziałem. W ogóle tutaj jeszcze jest cukierek, więc go zbierzmy. O, pyk. A dobra, okazało się, że jeszcze tutaj jest i... A to fidget spinner! Mamy to! Bo są unlocked!
Dobra, teraz musimy sobie go tutaj zespawnić. To jest ten taki chyba większy taki samochód. O, to jest ten chyba. Tak, to jest ten. I patrzcie! Patrzcie, jak on ładnie wygląda. Jeszcze sobie zmienię kolor na różowy. O, jako fajny. Ej, bo on trochę do agencji jest podobny. No dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to koniecznie zostawcie suba i lajka. No i to było na tyle. Z wami żegnam, cześć.